Dzień dobry, kochani, witamy was serdecznie w płaczącym vlogu. Marysia ma dzisiaj kryzys. <laughs> Przez 2 dni była w przedszkolu, a trzeci ma kryzys. Nie chce iść, bo powiedziała, że jakiś chłopczyk, ten sam by the way, który w zeszłym roku też terroryzował dzieci, wczoraj ciągnął ją za włosy i mama idzie zrobić aferę. Mama zrobi aferę, że ma nikt mojej Marysi nie dotykać, tak? Tak. No właśnie, także tak zaczynamy vloga dzisiaj, kochani. Aferą w przedszkolu. Dobra, kochani, ja jestem już po hurtowni z piwem. Mam beczuszkę obok siebie. Idę teraz po warzywa i w sumie tą część mam ogarniętą. Wczoraj miałam jechać do Pepco po ten bidon, słuchajcie, i nie pojechałam, więc teraz będę wracała. I przy okazji sobie w Aldim kupię żwirek, bo mi strasznie że ten żwirek taki ich pasuje do kuwety i on bardzo ładnie się trzyma z bryla i w ogóle, więc jakby myślę, że chciałabym go... Chciałam sobie kupić przynajmniej ze dwa, żeby mieć na dłużej, bo jest w takim dużym kartonowym fioletowym opakowaniu i one generalnie starczają mi tak na 2 razy, więc wezmę sobie ze dwa, bo mi tam nie po drodze jest do tego Aldika, więc pojadę sobie i kupię. Teraz lecę wziąć te, co tam, pomidory, ogórki, sałatę i w ogóle. Więc idę to kupić, a potem już zobaczymy, z której się wyrobię, bo już jest po 9, więc no dużo czasu mi nie zostało do tej 11. A dosyć dużo mam też na smażalni do zrobienia. Dzisiaj zapowiada się ładna pogoda, to i może ludzi będzie. Zobaczymy, bo przez ostatnie 2 dni było raczej spokojnie. Ale dopiero co nowy rok się zaczął, więc wiadomo, jakoś to musi wyglądać. Dzisiaj będę chciała popatrzeć się za kafelkami do kuchni. Prawdopodobnie dużo rzeczy tych, których nie przewidzieliśmy, będziemy robić sami, ale mąż już tam gdzieś siedzi po internetach, ogląda jakieś różne te, jak to się nazywa, instruktaże i tak dalej, więc może nie będzie tak źle. Słuchajcie, staram się trzymać jakby, znaczy, że trzymać się tej dobrej strony i cały czas sobie powtarzam, że będzie dobrze, będzie dobrze, bo ostatnio utknęłam w takim punkcie, gdzie cały czas sobie powtarzam, że wszystko jest źle, wszystko jest źle i mam wrażenie, że sama sprowadzam całe to nieszczęście na siebie, dlatego od tej pory będę mówić, że będzie dobrze, damy radę, damy radę. I nawet ostatnio był taki filmik, że jak nie dam rady i jak upadnę, to se poleżę i się podniosę. Dokładnie tak też zamierzam zrobić. Słuchajcie, dzisiaj mają przyjść kolejne paczki do mnie z Sinsaya. Ja jeszcze tam tych dwóch pozostałych nie otworzyłam, bo generalnie wiem, co tam jest. Ale powiem wam szczerze, że jak mój mąż zobaczy, ile tego przychodziło, to się załamie. Ale powiem wam dlatego, Że jak ja zobaczyłam, jakie tam są super ceny na dodatki do domu, jakie ładne są te rzeczy, w sensie nie wiem jak z jakością, więc jak to wszystko przyjdzie, to się dopiero okaże, ale generalnie widziałam, że ludzie dodają zdjęcia, bo teraz jest taka nowa opcja na Sinsayu, gdzie można dodawać zdjęcia. Jejku, powiem wam szczerze, że ja rzadko kiedy myślę o współpracach, ale współpraca z Sinsayem, z dodatkami do domu, to by było po prostu spełnienie moich marzeń, nie? Jakby Sinsay, jestem tutaj i pragnę z wami zrobić współpracę, nie? <laughs> Wiem, że jestem za małym kontem i nie mam na co liczyć, ale jakby wiecie co, w tej chwili to by było wspaniałe. No ja po prostu teraz codziennie patrzę, czy oni jakieś nowości nie dodali. Ja wiem, że teraz gdzieś tam te całe nasze budowanie domu się przesunęło, ale jeżeli ja mogę coś kupić, co ja i tak bym chciała w jakiejś korzystnej cenie, a nie za miliony, to myślę, że mogę, tak? Jak ja wam to pokażę, to będziecie wiedzieli, dlaczego mi się to wszystko tak podoba, bo to będzie idealnie tam wyglądało. W tej kuchni, o której ja myślę, to będzie idealnie wyglądało. Ale czy ja będę miała taką kuchnię, o której ja myślę, czy nie będę miała na razie najtańszych mebli, po prostu takich, wiecie, za 1300 zł kawałka mebli, żeby po prostu się tam wprowadzić, to się okaże. Ale no na razie po prostu będę robiła wszystko, żeby było jak najlepiej. No, spadam. Bo mam wszystko już ze sobą. Jak mnie mąż zaskoczył. Słuchajcie, totalnie bez okazji dostałam torta. Znaczy ostatnio rozmawialiśmy na ten temat, że właśnie jego kuzynka Agnieszka robi przepiękne i przepyszne torty i mówię, ja bym chciała tak torta bez okazji i on to mówi, słuchajcie, wysłuchał. <laughs> Ja zaraz nie mogę, bo już się zeszłam raz i już nie chcę drugi raz i zaraz będziemy próbować i jestem po prostu... <laughs> Hello, ja do was nadaję znowu z samochodu, jak widzieliście. Poszłam sobie po śliweczki, dosłownie, ile to może być, z 1,5 kilo, nawet nie, z kilogram może. Jako ja zawsze po smażalni mam jakąś taką tłustą tą grzywkę i jak się patrzę na siebie w podglądzie, to mnie to irytuje. Może po prostu rozpuszczę włosy. Klasycznie spinka mi się wplątała. Ja nie mogę, puszczaj, żeż. Słuchajcie, jak widzieliście, mąż mi zrobił super niespodziankę. Po prostu zeżarłam duży kawał tortu. Podzieliłam się również, więc tak.
Słuchajcie, tutaj mam śliwki i będę chyba robić, znaczy nie chyba, tylko na pewno będę robić knedle. Więc zaraz jadę tylko po Marysię, która jest ze swoim kuzynostwem, ale chciałam wam jeszcze pokazać i w ogóle zobaczymy razem, bo rano na szybko odebrałam buty z Born to Be, bo widziałam je na zdjęciu i chciałam właśnie bardzo podobne kupić, ale ceny mnie po prostu przerażały. A że ja noszę różne buty w ciągu jesieni, nie noszę jednych konkretnych, tylko często je zmieniam, to nie chciałam płacić nie wiadomo ile i jak ja zobaczyłam te buty, jak ja je zobaczyłam, to ja wiedziałam, nie mają dużego obcasa, to ja wiedziałam, że one będą wyglądały super do stylówek jesiennych. Wow. Nie. Mam nadzieję, że są dobre na mnie rozmiarowo. 179 zł, więc jakby w ogóle nie były drogie. Wydaje mi się, że jak na buty, tyle, że no nie wiem jak z jakością, no ale mówię, no generalnie to nie będę ich nosić codziennie, tylko pewnie co jakiś czas. A jeszcze w Pepco kupiłam Marysi dzisiaj. Kupiłam jej ten plecaczek, kupiłam jej ten bidon. I kupiłam jej taką fajną kurtałkę. No taką już cieplejszą, z takiego misia na taką późną jesień, więc spoko. O! Zabieram się, jeszcze muszę klucze od samochodu znaleźć. Zabieram się i jadę po Marię. Potem razem skoczymy do sklepu. No i dzisiaj, słuchajcie, wypada dzień, w którym muszę posprzątać w chałupie, bo naprawdę, powiem wam szczerze, ostatnio sprzątałam po łebkach i już jak ja wchodzę do domu, to już jestem taka zła na siebie, że ja te sprzątanie tak odkładałam i dzisiaj po prostu, słuchajcie, mycie podłóg, wszystkiego, wszystkiego od A do Z. Idzie szczota w ruch i nie ma już wymówki, tak? No. Zrobię tylko może jeszcze, no wiadomo, kolację jakąś dobrą, tylko jeszcze też nie wiem co. No bo moja rodzinka oczywiście nie zje. W ogóle znowu ogórkowa za mną chodzi. Nie, nie jestem w ciąży, jakby co. Zjadłabym ogórkową znowu. Jakoś tak mnie naszła chęć. Więc nie wiem, czy właśnie nie wleci ogórkowa dla mnie, a dla nich po prostu jakiś kotlet z ziemniaczkami, może z buraczkami, jakby mi się udało kupić. Jeszcze nie wiem, zobacz. Halo. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja w ogóle nie nagrałam nic, odkąd jestem w domu. Wydawało mi się, że wyciągałam aparat i mówiłam o tym, że muszę iść sprzątać. A może ja głosówkę nagrywałam i mi się po prostu wydawało, że ja gadałam do was. Ale słuchajcie, ja mam tutaj na przedpokoju Tyle rzeczy. Słuchajcie, tu jest jeden duży karton, ogromny, wręcz drugi i o, i jeszcze trzeci u męża w pokoju i po prostu, słuchajcie, to wszystko czeka na przejrzenie, co tam jest. Więc postaram się zaraz tutaj rozładować sobie, znaczy rozładować, dać sobie aparat, żeby zrobić jakiegoś szybkiego haula zakupowego, co ja kupiłam do domu, żeby wam to pokazać, bo ja jeszcze tego wszystkiego nie widziałam. Nie wiem w ogóle, co tam, znaczy ja wiem, co zamówiłam, tylko nie wiem, jak to wygląda w realu. Więc mi się zupa kończy gotować. W ogóle jest godzina 20, słuchajcie, ale jest tak... On jest ciężki. Ale jak wy go zobaczycie na filmiku, to już będziecie wiedzieli, dlaczego jest taki ciężki. Także ustawiam aparat i już będziemy sobie kręcić, co ja tu mam. Ale on jest ogromny, ten karton. Okej, więc tu są poduszki. A tu jest jednak rozdarta jedna, to wam pokażę. Rude, moi drodzy, bo w moim salonie będzie rudo. Różne odcienie rudości z czarnym i z drewnem, więc rudym to przełamiemy. Tutaj mamy dodatkowo takie poduszki w takich trzech różnych kolorach. Tutaj mamy jeszcze kocyk rudy. Tak, w ogóle wymyśliłam sobie właśnie, że przy ciemnej kanapie będzie też jeszcze rudy stołek, bo pomieszczenie będzie bardzo ciemne. I myślałam nad kolorem, który bym mogła wybrać, żeby jak najbardziej było tam kolorowo. I słuchajcie, wybrałam odcień właśnie rudości, takiego beżu, pomarańczu. Wszystko będzie w tej samej tonacji, w sensie wszystko będzie w różnych odcieniach rudości i pomarańczu. Bo to jest kurczę za daleko. Nie wiem, czy wy widzicie dobrze. W każdym razie tutaj mamy taką rameczkę, proszę bardzo, elegancka. Coś, co zobaczyłam i stwierdziłam, bo ja będę miała fajny regał, w sensie fajny regał, ja go widziałam i ja tą rzecz widzę na tym regale. To jest coś takiego, to jest taka kulka, którą pewnie by się mogłyby moje koty bawić. Ale generalnie bardzo to fajnie, fajnie wygląda i przy jakimś zielonym kwiatku myślę, że naprawdę spoko. Coś, co zobaczyłam, mówię, kurde, jakie fajne. I słuchajcie, ceny naprawdę tego wszystkiego są super śmieszne, nie? To jest taka podstawka na stół do mojego salonu. Mówiłam Wam właśnie, że chciałabym odcienie pomarańczy wprowadzić i różnego stopnia pomarańczu i rudości, więc coś takiego będzie bardzo fajnie wyglądało i będzie się rzucało w oczy.
Co dalej? Okej, doniczka. Brązowa. Nie wiem czemu brązowa. Mi się wydawało, że byłaby pomarańczowa, ale brązowa może być też gdziekolwiek indziej. Też taki, powiedzmy, taka czekolada, jak dla mnie. Spoko. Musiałam teraz odnaleźć telefon i żeby posprawdzać ceny, ale to wszystko jest jeszcze dostępne na stronie. To jest w ogóle lampka, która podejrzewam, że może się wielu osobom nie podobać. Co zupełnie rozumiem, ale mniej więcej będzie wyglądało jak taki grzybek. Widzicie to? Okej, no coś na tej zasadzie. To jest, widzę, że składany stolik. Taki malutki, kawowy. Słuchajcie, takie stoliki ja widziałam na internecie po 200-300 zł, a ja go na Sinsayu dorwałam za 99 zł. Ja mówię, nawet jak on będzie bardzo malutki, też sobie tylko wyciągnę blat. Idealny rozmiar stołu kawowego. W idealnym kolorze, słuchajcie. I jest bardzo zbliżony do koloru paneli, więc ja jestem super ekstra zaskoczona. Wow! Więc zobaczcie, jak taki kolor ciemny będzie ładnie współgrał z tymi odcieniami pomarańczu i rudości. Widzicie to? Bo ja to widzę. Ja to widzę. Tutaj już jest pewnie ten drugi stolik. Tak, zamówiłam dwa stoliki. Ale tylko dlatego, że ten drugi kosztował 49 zł. <gasps> Słyszycie? Więc będę musiała złożyć. Nie wiem, co zamówiłam, ale słyszę, że już jest to całe pokiereszowane, nie? Jest po prostu pełno, okej. Nie wiem, bo jest pełno szkła, nie wiem, czy chcę to otwierać. Muszę sprawdzić na... No jest po prostu pełno szkła, słuchajcie. Nie pamiętam, co to było. Ale jest wszystko strasznie połamane, więc... Aha, świecznik.
Świecznik. Będę musiała napisać do nich, że jest cały pobity. No dobra. Smutno, ale kosztował tam koło, nie wiem, 15 zł, więc to też nie jest coś, nad czym będziemy bardzo ubolewać, ok? Ale w sumie nie powinien jechać z tak ciężkimi rzeczami i to jeszcze na samym dole, nieoznaczony, że jest coś tam kruchego. No trochę dla mnie lipa. Dobra, tego stołu chyba nie będę Wam otwierała, bo myślę, że bez sensu. Jest tutaj napisane, że jest to coffee table, więc jakby w razie W wkleję Wam zdjęcie. Uważam, że wszystko z tego jest przepiękne, bardzo mi się podoba, jestem podekscytowana. Żałuję, że ta jedna rzecz jest zniszczona. To jest, napisane jest hand soap, ale jakby wiadomo, że nie będę tutaj trzymała mydła, tylko zdrapię tą naklejkę i będzie to dozownik do płynu do naczyń. Ja u siebie w kuchni mam też taki i ten idealnie pasuje, nawet nie wiem, czy pamiętacie te kieliszki. To jest jakby idealnie pasujący do tego. Spoko. Tu chyba w tej kartonie, bo tu mam taki mniejszy karton, są też ciuchy, które zamówiłam sobie przy okazji. Do oliwy. Ale ja po prostu zobaczcie. Kurczę, to światło też nie oddaje tego koloru, bo ona jest ciemniejsza. O, tutaj bardziej widać. To jest taka butelkowa, typowo butelkowa zieleń. I do oliwy. I wydaje mi się, że kupiłam dwa. Ale może mi się tylko wydaje. Tutaj coś jeszcze jest. Ale wydaje mi się, że chyba wzięłam sobie dwie, ale nie wiem, sama już teraz patrzę się i chyba jednak nie. Nie, ciuchów chyba Wam nie będę pokazywała. Ścierki, zestaw ścierek tutaj czarne. Takie o, spoko. Tak, tutaj są już ciuchy. I nie widzę, żeby tu było coś więcej. Ciuchy sobie zostawiamy, już nie będę Was zamęczać ciuchami. Pokażę Wam dodatki do domu. Okej. Pamiętałam, że kupiłam jeszcze jeden. Jeden będzie na ocet balsamiczny, którego dosyć często używam, i drugi będzie na olej. Nie będzie tam oliwy, bo ja oliwy nie używam, będzie olej. I zobaczcie, jak one będą pięknie wyglądać razem, nawet na blacie. Po prostu wow. I jestem zachwycona. Idę po następne. O matko, nie byłam w stanie w ogóle przynieść tego kartonu tutaj. Taki jest ogromny. <laughs> Po brzegi wypełniony, że zapomnijcie. Tu jest bardzo dużo rzeczy do spiżarni. Mam tylko nadzieję, że... No nie mówcie mi, że będą pobite, bo jak będą pobite, to chyba zacznę płakać. Ale zobaczcie, jak to jest powrzucane wszystko. Widzicie?
A tu jest dużo szklanych rzeczy, więc jeśli to jest pobite, to Sinsay, ale my się nie dogadamy. Okej, nie jest pobite. <laughs> Jakie to jest ładne. Okej, wyciągnę coś innego. Zamówiłam sobie takie koszyczki. Tutaj będę mogła sobie trzymać makarony. Wszystko, jakby wiecie, te koszyczki mają taki plus, że można nakładać jeden na drugi przez te rączki. I stoi, proszę bardzo, możecie sobie tutaj wkładać wszystko, możecie sobie tu wkładać warzywa, cokolwiek. Jakby ja jestem po prostu w niebo wzięta. Mówię, że moim największym marzeniem nie jest nawet piękna kuchnia. Tylko właśnie ta moja... Ja dzisiaj mam już mózg wyprany jakiś, przepraszam. Tylko chodzi mi o tą, o spiżarnię, nie? To jest do wydzielania naleśników. Słuchajcie, czy wy na przykład macie tak, że jak robicie naleśniki, to rozlewacie wszystko, całe ciasto dookoła? To bo na przykład u mnie jest wszystko nachlapane, całe wokół patelni i tak dalej. A tu wlewacie sobie ciasto, robicie tak i ja to już sobie to teraz wezmę, nie? Jak moja siostra się tu wprowadzi, to będzie miała w pełni umeblowany dom. I naczynie żaroodporne, które myślałam, że będzie większe. A jest mikro! <laughs> Ale jest zielone, słuchajcie, to najważniejsze. Więc tak. Więc jestem zasypana kartonami, słuchajcie. Materiału mam bardzo dużo, jakoś to powykrajam wam, żeby tylko było widać, co pokazuję. Zaraz idę sprawdzić, co tutaj właściwie się zrobiło w tym zamówieniu, że ja aż tyle mam tych opakowań. Wydawało mi się, że jakieś maksymalnie 8 zamówiłam, a nagle się okazuje, że jest chyba z 12 tych pojemników, więc muszę to sprawdzić. Może coś dostałam w gratisie, nie wiem, fajnie by było. Ale no na pewno jeszcze będę obserwowała tę stronę tego Sinsaya, bo po prostu wszystko mi się mega podoba. Szkoda mi tej lampki. No ale mówię, na szczęście nie zapłaciłam za nią bardzo dużo pieniążków, więc no nawet jeśli nie zwrócą mi, no to trudno, no bo ja też 2 dni stała u mnie ta paczka, ja tego też nie otwierałam. Mówię, nie miałam kiedy i dzisiaj patrzę razem z wami, no i niestety jest potłuczone. Ale wydaje mi się, że po prostu też jest źle, bo nie jest w ogóle niczym zabezpieczone, zostało rzucone tak o, więc podejrzewam, że dlatego, ale Wszystko mi się mega podoba. Wszystko mi się mega podoba i jestem już podjarana jak reksio szynką. Słuchajcie, zapomniałam wam jednej rzeczy pokazać. Teraz otwieram ciuchy, patrzę i zobaczcie, jakie piękne, jaką piękną ściereczkę sobie kupiłam. No jakby mogła takiej ściereczki u mnie w domu zabraknąć. Także poczekasz sobie do grudnia, mordo, <laughs> albo i dłużej.